Wyjdź, jeśli usłyszysz lepszego piłkarza niż Haaland.
Oj, ciekawe, ciekawe.
O.
João Felix. Isak.
<laughs> Ej, ale odnalazł się w tym, odnalazł się w tym Liverpoolu już.
Taki tam żarcik.
Lautaro Martinez.
Nope.
Ej, mistrz świata to jest Lautaro.
Dla mnie nope.
Mm.
Gyökeres.
Mm.
Ej, on w ogóle coś strzela tam sobie? Od kiedy on ten transfer zrobił? Gdzie on poszedł? Do United czy...
Arsenalu.
Tak, tam jest Mbeumo, ale Mbeumo tam teraz
Do Arsenalu.
On coś strzela
Do
gra.
w ogóle?
Arsenalu poszedł.
Do Arsenalu.
No tak
Arsenal niech będzie.
E, no, pardon.
średnio właśnie słyszę.
Dembele.
Który?
Osman?
Osman.
Od Haalanda?
No oboje mają Ligę Mistrzów. Oboje są
No.
<laughs> Czemu ty tylko po tytułach
ten.
No ale, ale to hobby, ej, ej, on się nadawał do, do tego, co, co daje co tu piłka, nie?
patrzysz?
No, ale...
Dembele, Dembele zagrał jeden dobry sezon.
A, a Haaland nie ma złotej piłki, nie?
Eee, siedzę na ławie kar... ale wygrałem Ligę Mistrzów.
Harry Kane.
No kurwa, oczywiście.
Czekaj.
Nie wiem, co zaraz będzie.
O Boże, ale to jest ciężkie, to jest ciężkie.
Czekaj, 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 czekaj.
Jakbym ja miał wybrać jednego, nawet to bym, ja bym został przy Haalandzie.
Mm.
Bardziej mnie przekonuje, szczerze mówiąc.
No.
Robert Lewandowski.
Niż kto jeszcze raz?
Haaland.
Ja... Nie no, patrząc na ten wszystko, no porównując to nie no.
Tak, muszę wyjść. O kurde.
Ej, ja też wychodzę, bo przecież nie mogę zostać. <laughs> Ale ogólnie bym został.
Ale nie, ogólnie.